Idziemy do fajnej lokacji teraz. Jak ja odkryłam tą lokację, to byłam, o mój Boże, screenowałam, nagrywałam, jeszcze wtedy nie streamowałam. Ciekawe, czy jest tu jakiś nagrzany fan Fallouta i wie, gdzie idziemy. Co ja chcę pokazać. Jako naczelna kociara. Nie, a właśnie, że nie. Nie chodzi o kota w więzieniu. Nie chodzi o tą kryptę. Jest! Zobaczcie, to wiedzieliście, że jest taka lokacja? Koci domek, kocia chatka, gdzie jest dużo kotów. No, kocia chatka, gdzie jest dużo kotów. Mają tu miskę. Zobaczcie, jeden kot, drugi kot się myje, trzeci kot. W środku jest czwarty kot. I co obraz z kotem? No wpuść mnie, bo ja chcę chatkę pokazać. Obraz z kotem jeden, obraz z kotem drugi, trzeci. Kocia chatka, ale kocia chatka i butelka po mleku w szafce. Zobaczcie. Kocia miska. A od handlarza można kupić?
Hi. Hey, Scava. Let's trade. Sure. Let's take a look.
Można kupić właśnie kocią miskę i kurtkę i dżinsy atomowych kotów. Widzicie, taki smaczek. Kocia chatka, można kupić atomowych kotów, kurtkę i dżinsy. I mięso kota. Aha, to już wiadomo, czemu ona trzyma te koty. Kocina. Ale taka ciekawostka. Właśnie, gdzie kuweta? To chyba na dworze się załatwiałem. No ale w każdym razie, o, jest taka lokacja w tym miejscu na mapie, tutaj obok tego stawu. Nie wiem, czy wiedzieliście, teraz się przyznawać, kto wiedział o tej lokacji w Falloutie, a kto nie wiedział. I ja to nie sprawdziłam poradnikiem, ja to odkryłam sama, także jak nie odkryliście, to wiecie to ode mnie. Tagujcie potem proszę, Lady Ghulev mi pokazała na swoim streamie, że jest taka lokacja, że jest Cat Cabin, kocia chatka. Fallout 4, ukryta lokacja. <laughs> Kiciki, szkoda, że nie można głaskać.